W celu odpowiedzenia na zadanie uczeń przechodzi na kanale ogólnym w danym zespole do zakładki Prace. Wybiera następnie tytuł zadania, na które chce udzielić odpowiedzi. Może zapoznać się z instrukcjami związanymi z zadaniem, a następnie dodać swoją pracę. Wybiera w tym celu opcję Dodaj pracę. Pracę może przekazać na przykład ze swojego dysku OneDrive, jeśli tam ją wcześniej zamieścił. Jeśli tak, wystarczy, aby wybrał odpowiedni plik, a następnie kliknął na przycisku Dołącz. Po chwili plik jest przekazywany do zadania i właściwie w tym momencie, gdy przekazywanie się zakończy, mógłby odesłać swoją pracę nauczycielowi. Jeśli jednak chce, zanim to zrobi, może jeszcze przejrzeć swoją pracę, czy wszystko jest wykonane w sposób prawidłowy. W szczególności, jeżeli jest to plik dokumentu Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć, może po prostu wybrać jego nazwę, aby podejrzeć zawartość. Wówczas może poddać plik niezbędnym poprawkom, dokończyć edycję, wybrać wszystkie ewentualne opcje dotyczące jego formatowania i pracy z nim. Po zakończeniu wszystko, co zostało zrobione, zostanie zapisane wraz z wybraniem przycisku Zamknij dostępnego w prawym górnym rogu. Uczeń w odpowiedzi na zadanie może oczywiście wysłać więcej plików. Na przykład dodatkowo może wysłać zdjęcie konspektu przygotowanego na kartce. W tym celu wystarczy, że ponownie wybierze opcję Dodaj pracę, a jeżeli zdjęcie znajduje się na jego komputerze, może wybrać opcję Przekaż z tego urządzenia. Następnie odnaleźć, gdzie to zdjęcie zostało zapisane wśród plików na jego komputerze, zaznaczyć je, a następnie wybrać przycisk Otwórz. Zdjęcie w tym wypadku jest przekazywane jako dodatkowa praca, a po zakończeniu przekazywania może wybrać opcję Gotowe. Jak widać, zostały załączone dwa pliki w odpowiedzi na zdefiniowane przez nauczyciela zadanie. Kiedy wszystko jest gotowe, wystarczy, że wybierze przycisk Prześlij, a animacja losowo wybrana przez system powiadomi go o fakcie przesłania jego pracy z sukcesem do oceny przez nauczyciela. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w wykorzystywaniu Teams w pracy podczas zajęć zdalnych oraz hybrydowych.